Hej ludzie, Paziu tutaj. Pograłem właśnie w Stellar Blade'a. Przeszedłem całe demo i chciałem nagrać moje jakieś takie szybkie spostrzeżenia, bo nic się nie dzieje, a fajnie byłoby, jakbyście przed oblaniem wszystkich mieli jakiś filmik, prawda? I powiem wam szczerze, to demo z jednej strony mnie uspokoiło, z drugiej strony niektóre moje obawy potwierdziło. I ja nie wiem, czy kupię Stellar Blade'a jakoś tak w ciągu najbliższych miesięcy. Myślę, że bardziej to będzie taka gra wakacyjna, kiedy nic nie będzie wychodziło i może gdzieś dorwę ten tytuł taniej. Dlaczego, już wam mówię. Po pierwsze, zacznijmy od mięsa tej gry, czyli walki. To jest jeden wielki miszmasz. To jest trochę tak, jakby ktoś grał bardzo dużo w Soulsy i postanowił na podstawie Soulsów zrobić grę akcji jak Nier czy Devil May Cry. Do tego dodać niektóre elementy z God of War'a, jak e, Quick Time Eventy, no i dodać taką mas- czucie takiej broni, taką, że ta broń jest bardzo masywna. I to czuć w tej walce, bo mamy tak, uniki, mamy parowanie, mamy yy, sidestepy na bok, mamy masę różnych rzeczy, które w innych grach są głównymi aktorami, tutaj są takimi pobocznymi. I nie wiem, czy to wszystko nie troszeczkę nie będzie się ze sobą kłócić w dalszych częściach gry. Mam nadzieję, że nie. Ale trudno było mi wyczuć tą walkę. Tak jak, jak zacząłem walczyć już z tymi, już kiedy dostałem więcej możliwości, bo po prostu one się troszeczkę ze sobą zjadały. To nie było tak płynnie, to nie był taki płynny balet. Ale potem jak już tak już zobac- przyzwyczaiłem się do tego, co ta gra mi oferuje, to walczyło mi się całkiem przyjemnie. Fakt, że przeciwnicy nie są zbudowani pod taką walkę, bo ich ataki są mało czytelne w niektórych momentach i niektóre designy przeciwników, które są jakby z innego gatunku gry, zlewają się z otoczeniem, przez co nie widać, kiedy atakują. Są to, to takie elementy, które często się zdarzają w takich niskobudżetowych grach, właśnie tych akcyjniakach, jak na przykład Lollipop Chainsaw czy e, kurde, czy Killer is Dead, to właśnie w takich grach, takich mniejszych, zdarzają się właśnie takie błędy, że przeciwnicy są tak zaprojektowani, że się często zlewają z otoczeniem. Tutaj, tutaj jest to trochę nagminnie, tym bardziej, że cała ta estetyka bardzo mocno nawiązuje do Niera. Tak bym powiedział, bardzo, bardzo mocno.
Ale myślę, że do tego idzie się przyzwyczaić. Ogólnie jestem zaskoczony, bo bałem się, że walka będzie stała na gorszym poziomie. Walka jest ok, walka jest dobra, wszystko zależy od tego, jacy będą kolejni przeciwnicy, bo ci przeciwnicy, co byli w demie, oni byli albo bardzo upierdliwi, przez to właśnie, że ich ciosy były i, i zasięg ciosów nie był zbytnio czytelny i musiałem ich wymijać na większą, biorąc większą poprawkę, co było strasznie irytujące, albo po prostu musiałem kombinować inaczej, jakimś prostszym sposobem, bez jakiegoś wymyślnych uników. Ja wiem, pewnie można się tego nauczyć, ja mówię o moich wrażeniach tutaj. I one były takie, że po prostu ta walka mogłaby być bardziej podkręcona, tak dokręcona. Ale to nie jest, słuchajcie, nie wiem, Bayonetta trójka, to nie jest Astral Chain, to nie jest Devil May Cry, ale jest to na pewno gra, która ma swój styl. Taki solsowaty, z sosem z Devil May Cry'a, z Bayonetty, z innych i z Niera, ale i czujesz taką wyjątkowość tej, z tego systemu walki, a nie jest to łatwo osiągnąć. Jestem ciekaw, jak będą się zachowały inne bronie, bo po prostu boję się, że jak inne bronie będą dochodzić, te, które były w filmikach, tam te, które strzelały i inne rzeczy, to że ta gra przestanie mieć swój charakter, który ma w demie i że on się trochę bardziej rozmyje. Nie jestem tego, nie jestem tego pewien, że tak będzie, ale po prostu patrząc po tym, jak ta walka tutaj wygląda, ile jest opcji, ile jest różnych opcji nawalonych, to boję się, że ona będzie tak się rozmijała. Że nie będzie miała takiego mocnego kora, a to jest bardzo ważne w takich grach, żeby mieć taki bardzo silny core. Jeżeli chodzi o grafikę, jeżeli chodzi o projekt postaci, to nie jestem fanem koreańskiego podejścia do projektowania postaci, bo one często wyglądają jak porcelanowe lalki. Że one po prostu, tak jak na przykład główna bohaterka, ona wygląda, jakby tutaj nie pasowała. W Nierze postacie, mimo że grafika była o wiele bardziej oszczędna, to postacie wyglądały jako element tego świata. Tutaj główna bohaterka i maszyna latająca, Adam, wygląda, to znaczy ja wiem, że Adam pilotował, ale wiecie, o co mi chodzi. To ona wyglądała, jakby była doklejona. Jakby jakiś inny zespół robił otoczenie i ona tam się znalazła. Co dobrze to widać podczas y, intra, gdzie mamy tą walkę, gdzie mamy krew i mamy inne rzeczy, to po prostu wygląda, jakby trochę było tak ucięte. Sam design przeciwników wygląda trochę jakby, nie wiem, Resident Evil, Dark Souls, no kombinowali na różne sposoby, do tego jakieś małe robociki.
To design przeciwników wygląda najmniej interesująco. One, one są trochę tak, tak jakby odwalone za karę i oni muszą być po prostu. Mam nadzieję, że w późniejszych etapach gry będą ciekawsze te designy, będą bardziej takie niewymuszone, a takie bardziej jakby ze świata wychodziły. Tak jak to właśnie jest w grach e, nie wiem, From Software, czy mm, właśnie e, kurde, czy właśnie goście od Niera, czy Bayonety, czy platynowców, kurde, przypomniało mi się, czy platynowców, to mu, ten design musi bardziej wychodzić. Ja wiem, że mówi, można powiedzieć, o, w Devil May Cry'u czy w Bayonecie są powalone designy, tak, ale one są jakoś tak bardziej wbudowane w świat. Tutaj ja czuję, jakbym pozamieniał je, to bym niewiele stracił. I ciek- ale śmieszy, ciekawi i śmieszy mnie to, że oni starają się wszystko wykorzystać, co mogą. Nawet skan otoczenia jest wykorzystywany do jednego przeciwnika, co mi się to podoba, bo to jest wykonanie, wykorzystanie jednej zdolności, która w większości grach nie jest wykorzystywana w trakcie walki, a tutaj jest, bo dzięki skanowaniu okolicy można znaleźć, gdzie się ukrywa ośmiornicopodobny przeciwnik. To mi się podobało. Muzyka, kurde, muzyka była od poziomu pod tytułem plumkania jak w Personie, co w Personie nie przeszkadza, po taką muzykę, która po prostu nie wiem, czy przez dźwiękowca, czy po prostu oni nie chcą, żeby ta muzyka za bardzo wchodziła na akcję, ale jest tak jakby trochę się cały czas gotowała. Ja bym chciał, żeby ona wyskoczyła, bo naprawdę były takie riffy, które mi się podobały. I tą grę chyba będę grał na słuchawkach, bo po prostu chcę usłyszeć do końca ten soundtrack, bo wydaje się być czymś ciekawym. No i jeżeli chodzi o sam design bohaterki, no słuchajcie, no ja mam swoje lata w D M C, Dead or Alive, czy nie wiem, co jeszcze, co tu ma cycki. Prawie każdy J R P G ograłem na tyle razy, że na mnie nie robią różnicy. Po prostu raz się zaśmiałem, jak zobaczyłem, jak ona zjeżdża z, z tej, z drabiny i pomyślałem sobie, no to jest fetish game. A tak to... A, i jeszcze podczas ataku byłem zdziwiony, jak ona wyhamowała i pośladki miały fizykę. To mnie, to mnie zaskoczyło. To przyznam się szczerze, tutaj byłem wzięty tak. I o, ogólnie czuję, że to będzie porządna gra. Że to be... Ja się czuję, to... grając tą grę, ja się czułem trochę tak, jakby goście od Lollipopa, czy nie wiem, Deadpoola, czy innych gier, dostali pieniądze i mogli zrobić tytuł, jaki oni by chcieli. I oni powrzucali wszystko, co mogli, żeby wszystko porobić.
Czy to, czy to będzie udany projekt? Trudno mi powiedzieć, bo najważniejsze, co w tym projekcie jest, to są pomysły na kolejne poziomy. Jeżeli te kolejne poziomy będą miały design tak jak te pierwsze, to gra się szybko znudzi. Bo tam jest i woda, i, i nie wiem, przenoszenie desek. Serio, ja się, jak zobaczyłem to pływanie w wodzie, gdzie trzeba było deski y, ustawić, to się śmiałem, że jeszcze tylko brakuje, żeby Adam powiedział, że, nie że jego robot nie potrafi pływać, albo że szukają choroby na jakąś wielką zarazę, bo to naprawdę wyglądało jak z rodem wzięte z The Last of Us'a, że po prostu Sony powiedziało, słuchajcie, dajcie deski, jak były deski w The Last of Usie, to to był sukces, to wy dacie deski, to będzie też sukces. <laughs> Ale poza tym do okej mi się grało. Nie jest to gra, o którą będę się zabijał. Mogła być lepsza, mogło być lepsze otoczenie, ale nie jest to nie jest tak, nie jest to tragedia. Nie jest to taki paździerz, jak się zapowiadał przy pierwszych trailerach. A, i jeszcze animacja twarzy podczas filmików mogłaby być ciutkę lepsza. Czy czekam? Tak jak powiedziałem, nie czekam. Ale myślę, że to będzie tytuł taki na siedem. No chyba, że kolejne poziomy są tak bardzo odbajżone w kosmos i po prostu autorzy robią wszystko, co mogą, że to będzie jakieś, jakiś kosmos i to będzie osiem dziewięć. Bo może tak być, że to po prostu im dalej w las, tym leci pełny kosmos i po prostu jest to Nier Automata na dziesięciu tysiącach sterydach. Zobaczymy. Piszcie w komentarzach, co wy myślicie o tej grze, co wam się w niej podobało, co, a co nie. Trzymajcie się. Cześć. I uważajcie, nie zmoknijcie. Pa, pa.